Wieczność czeka, a czas ucieka. Co potrzeba, żeby ten czas stąd do wieczności wykorzystać jak najlepiej? Co trzeba pożegnać dzisiaj, a co trzeba przywitać jutro? Co trzeba zmienić w sobie, a co trzeba zmienić w życiu, żeby było więcej spokoju, radości, zadowolenia, spełnienia? Co trzeba, żeby cieszyć się każdym dniem i małymi rzeczami? Co trzeba, żeby na koniec życia, tuż przed wiecznością, spojrzeć na swoje życie i powiedzieć tak, teraz już mogę odejść, teraz już mogę do wieczności. Co trzeba zmienić, co trzeba poprawić, co trzeba zrobić inaczej? Wieczność czeka, czas ucieka. Co można jeszcze zrobić przed wiecznością?
Thousand years. I love you for a thousand.